Jak przeprowadzaliśmy się do Hiszpanii, to e, Majorkę już znaliśmy, odwiedzaliśmy, e, bardzo, bardzo nam się to miejsce podobało, ale mm, odrzuciliśmy to miejsce, dlatego że to jest wyspa. Em, Zwłaszcza ja myślałem, że e, będziemy co weekend wsiadać w samochód, jeździć do Madrytu, Sewilli, zwiedzać różne miasta. E, Jak wiadomo, mm, dwójka dzieci, praca, inne obowiązki e, troszkę zweryfikowało ten mój <laughs> scenariusz podróżowania co weekend. Mm, Poza tym, jak już się odwiedzi część miast, no to już nie ma się aż takiej ochoty wracać, przynajmniej do niektórych. E, I, i jakby ten, ten, ten problem, że jesteśmy na wyspie, nie będziemy mogli wsiąść do samochodu, no troszkę, troszkę mm, przestał, przeska- przestał być e, istotny. E, Więc ostatecznie po tych wszystkich naszych mm, przygodach na Costa Blanca, w Walencji, na Costa del Sol, e, wróciliśmy na Majorkę, w końcu tu zamieszkaliśmy, bo od zawsze ta wyspa nas e, fascynowała.